Cześć, witam Cię w dzisiejszym odcinku mojego podcastu. Dzisiejszy temat to Z T N A i I F MAP, e, oraz firewall. O co chodzi? Chodzi o to, że I F MAP to jest protokół, który potrafi przekazywać informacje o sesjach użytkowników. Jakie to ma znaczenie z koncepcją Z T N A? Z T N A, e, w, koncept, w kontekście, e, lokalnego dostępu korporacyjnego zakłada, że wiemy o użytkowniku, e, kto to jest, wiemy, z jakiej stacji się łączy i do jakich aplikacji ma mieć dostęp. Czyli potrzebujemy również serwer Radius, wiadomo. Ale oprócz tego najczęściej potrzebujemy też, e, komunikacji pomiędzy serwerem Radius a firewallem. Chodzi o to, żeby wysyłać tą informację o użytkowniku nie tylko do przełącznika access pointa, ale również do firewalla. Dzięki temu mamy możliwość najczęściej zaimplementowania polityk aplikacyjnych w dostępie korporacyjnym, co znacznie nam rozszerza, e, poziom możliwości, no i, e, nasze bezpieczeństwo w sieci, czyli jesteśmy w stanie bardziej, e, konkretnie przypisać dostęp do konkretnych aplikacji, czyli to, co w Z T N A jest sednem, czyli ograniczenie ilości dostępów do poszczególnych systemów. Ale jak tą informację przekazać? No więc możemy użyć takiego protokołu, który się nazywa I F MAP, e, który potrafi wymienić informacje pomiędzy systemem radiusowym, jaki to jest użytkownik, jaką ma mieć przypisaną rolę i, e, innymi systemami. Systemami N A C, systemami V P N, systemami webowymi, dowolnym systemem, gdzie mamy informację o użytkowniku i możemy tą informację przesłać. Dzięki temu mamy możliwość skonstruowania takiego konceptu, który nam umożliwia wymuszanie pewnych reguł na firewallu, a jednocześnie wiązanie tej informacji o użytkowniku i V P N-owym, i, e, N A C-owym. W bardziej rozbudowanych scenariuszach, e, są klienci, którzy używają tego typu podejścia do wewnętrznych V P N-ów. Czyli jeżeli ktoś wewnątrz ma, m, krytyczne systemy, które chce udostępniać tylko konkretnej grupie użytkowników i nie ufa jakby całej pozostałej, e, części infrastruktury, to ma możliwość spięcia wewnętrznego V P N-a tylko konkretnie dla tych użytkowników. I to jest jedna z możliwości. Natomiast chcielibyśmy, żeby to spinanie V P N-a było niezauważalne dla danego użytkownika. Czyli żeby on na przykład i logowanie do sieci osiemset dwa jeden X i spinanie V P N-a mógł zrealizować automatycznie. Co więcej, jeżeli, e, mamy możliwość, czy mamy taką potrzebę, to możemy również do innych systemów używać tej informacji o sesji. Czyli raz uwierzytelniony użytkownik może być uwierzytelniany, czy od razu traktowany jako znany użytkownik w różnych innych systemach. Co do zasady, podejście jest świetne i bardzo dobrze, e, się sprawdza. Jest jeszcze jeden element, który w praktyce, mm, e, mogę od razu podpowiedzieć, że się świetnie sprawdza, jeżeli to są duże sieci, e, i mamy tych użytkowników na tysiące i mamy bardzo skomplikowane jeszcze, e, wieloregułowe zasady bezpieczeństwa, to wyniesienie tych, em, enforcementu, czyli tego zasady użycia na firewall, jest elementem bardzo pożądanym nie tylko ze względu na wymuszanie aplikacyjne, ale również ze, ze względu na skalowanie. Bo jeżeli popatrzysz sobie na to, ile reguł możesz zastosować na takim przełączniku, czy na access poincie, e, czy też na kontrolerze bezprzewodowym, albo ile możesz takich d-, reguł zastosować w V P N-ie versus to, ile możesz zastosować takich reguł na firewallu, to to jest element, który ewidentnie się skaluje bardzo dobrze. I chciałem powiedzieć, że ja znam konkretne przypadki i projekty, gdzie to podejście było jedynym możliwym do zrealizowania, bo jeżeli popatrzysz sobie na to, y, że chciałbyś mieć na przykład tych ról dwadzieścia, trzydzieści, sto, obojętnie. I dla każdej z tych ról masz inny zestaw reguł A C L, tak? Czyli masz bardzo dużą multiplikację, e, ilości wpisów na końcu, czyli każdy użytkownik, który się łączy z innym profilem i ma inny zestaw reguł, musi mieć odpowiednią nową listę swoich, e, wpisów w A C L-ce wpisane, a to powoduje, że każdy użytkownik, w zależności od skomplikowania idei, e, będzie tych wpisów generował kilkanaście, kilkadziesiąt. No to teraz jeżeli masz na tysiące użytkowników, którzy się łączą, e, no to efekt jest tego taki, że po prostu, mm, e, osiągasz często limit, e, danej platformy i przeniesienie tej funkcjonalności na firewalla jest bardzo podąża-, pożądane, jest się skaluje i ma dużo większe możliwości. Jak jest realizowane to przypisanie, może jeszcze warto powiedzieć, na firewall? Czyli załóżmy, że łączysz się, em, tym V P N-em, masz uwierzytelnienie użytkownika, jest serwer I F mapowy, który wysyła, e, czy jest do niego najpierw wysyłana ta informacja z systemu V P N-owego, że użytkownik, e, o takim adresie I P to jest taki Jan Kowalski i mamy jakieś dodatkowe atrybuty na zasadzie, jaka rola ma być przypisana. I ta informacja jest wysyłana do firewalla. Firewall ma skonfigurowane dynamiczne grupy bezpieczeństwa, które mają już konkretne reguły sformowane. Chodzi o to natomiast, żeby tego użytkownika, który się właśnie zalogował przez V P N-a i podłączył do sieci, żeby go dodać do dynamicznej grupy na firewallu. I w ten sposób jesteśmy w stanie zaaplikować dany schemat bezpieczeństwa dla danej roli, dla tego konkretnego użytkownika. Jeżeli chodzi o systemy nakowe, działa to bardzo podobnie, czyli użytkownik loguje się do sieci przewodowej, bezprzewodowej, ma przypisaną jakąś rolę, jakiś, e, atrybut przez Radiusa. Jest ten, e, ta informacja wysyłana, mm, ze strony serwera radiusowego do serwera I F mapowego, a ten serwer synchronizuje sesję z firewallem i na tej podstawie jest przypisywany użytkownik do dynamicznej grupy na firewallu.
I teraz możesz oczywiście pewne reguły podstawowe mm, zaimplementować na punkcie dostępowym, kontrolerze bezprzewodowym albo na przełączniku, ale jeżeli chodzi o za-, bardziej zaawansowane reguły albo większą ich ilość, to możesz zaimplementować na firewall. I tutaj już to, jak to wybierzesz, zależy od Ciebie. Plusy są takie, że jeżeli na przełączniku albo na punkcie dostępowym zastosujesz pewną regułę, to ona już działa na tym pierwszym poziomie. Czyli jeżeli chciałbyś na przykład ograniczyć, że ten użytkownik może się łączyć tylko do internetu, a z innymi użytkownikami na da-, w danej sieci V LAN albo w danej sieci bezprzewodowej nie może, to tą regułę powinieneś zastosować na urządzeniu dostępowym. Natomiast jeżeli już chciałbyś stosować reguły dotyczące na przykład systemów docelowych, aplikacyjnych, do których ma ten użytkownik mieć dostęp i te systemy zawsze stoją za firewallem, to tu nie ma problemu. To najlepiej te wszystkie reguły implementować na firewallu, bo ten jeden punkt albo jeden klaster, najczęściej firewalli, jest najlepszym miejscem do tego, żeby wymuszać naszą politykę bezpieczeństwa i mieć jasność, co gdzie stosujemy. Czyli jeżeli bardzo proste reguły na brzegu sieci stosujemy, że na zasadzie do tylko internetu albo do naszych wewnętrznych systemów data center możemy się łączyć dany użytkownik, no to wiemy, że tylko te reguły są stosowane na brzegu, a wszystkie pozostałe są na firewallu i jeżeli jest jakiś problem, ktoś nie może się do czegoś połączyć, to na tym firewallu możemy sobie to łatwo sprawdzać. Co więcej, możemy na bieżąco albo w logach historycznie sprawdzać, czy dany użytkownik został przypisany do danej grupy dynamicznej, czy nie, czy do właściwej grupy dynamicznej, czy do innej. Jest nam łatwo wtedy tym zarządzać i ewentualnie rozwiązywać potencjalne problemy, jeżeli widzimy, że jakieś zgłoszenia są i trzeba sprawdzać, co gdzie nie zadziałało. To cały jakby ten proces tych wielu komponentów, bo jak widzisz, jest tu kilka poszczególnych etapów, łatwo jest prześledzić, mając informację o tym, co gdzie się wydarzyło. Sam serwer I F mapowy jest relatywnie prostym rozwiązaniem, więc tutaj nie ma jakiegoś dużego za, za skomplikowania tego rozwiązania. Tam jest po prostu tylko tablica sesji użytkowników i wpisywanie i zdejmowanie tych informacji. I to jest w zasadzie tyle. Więc trzymanie tego całego schematu prostego też jest bardzo pozytywne, dlatego że łatwiej jest troubleshooting robić, czyli rozwiązywać problemy. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli masz jakieś pytania co do tego tematu, to oczywiście zapraszam, pisz w komentarzu. Jeżeli nie, to dziękuję za uwagę i do usłyszenia już za tydzień.